Witam Państwa bardzo serdecznie. Nawet słup śmieje się z Mauka. Tego wylizywałka, pierogałka, przegrywałka, poddaszałka. X D. Jebać ciotona. Pozdrawiam. Bye. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Mareczek, papiereczek, a na nim pełno kupeczek. Ja pierdolę, jak nostalgłem. Po pięciu latach to samo miejsce. Pozdro, kurwa, ziomy. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Lwiła! Szykuj Pompeusa!
Małek pojechał, ale niestety mnie nie zobaczył. I zostawił papieł pełen kupy. Pozdrawiam.